Bracia i siostry, to ja, Witek Wilk, właśnie robię poranny trening, ponieważ 21 lipca chcę dojechać do amerykańskiej Częstochowy. A skąd? Ano to z Bostonu. To będzie przez 5 stanów pielgrzymka rowerowa. Kochani, już 9. międzystanowa pielgrzymka. Do tej pielgrzymki można dołączać każdego dnia rano, czyli nie trzeba być na całej, ale ja chcę być na całej. I Was zapraszam, kochani, dołączajcie się. Pod filmikiem będzie adres, gdzie można się zapisywać. Międzystanowa 9. pielgrzymka z Bostonu do amerykańskiej Częstochowy. Spotkajmy się tam razem. Aleluja! Witajcie, bracia i siostry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jesteśmy już po strefie mocy w Rzeszowie. Jest poniedziałek i my się udajemy do Kępna i zapraszamy wszystkich na strefę mocy w Kępnie. Będzie pewnie równie pięknie jak w Rzeszowie. Tadam!
Taram.
I słuchajcie, dzisiaj mamy słowa znowu z pierwszej królewskiej. Wskakujemy do 21 rozdziału. Posłuchajmy.
Nabot Izraelita miał winnicę w Izrael obok pałacu Achaba, króla Samarii. Achab zatem zwrócił się do Nabota, mówiąc: oddaj mi na własność twoją winnicę, aby została przerobiona dla mnie na ogród warzywny, gdyż ona przylega do mego domu. A ja dam ci za nią winnicę lepszą od tej, chyba że wydaje ci się słuszne, abym ci dał pieniądze jako zapłatę za nią. Nabot zaś odpowiedział: niech mnie Pan broni przed tym, bym miał ci oddać dziedzictwo mych przodków. Achab przyszedł więc do swego domu rozgoryczony i rozgniewany słowami, które Nabot Izraelita wypowiedział do niego, a mianowicie: nie dam tobie dziedzictwa moich przodków. Następnie położył się na swoim łożu, odwrócił twarz i nic nie jadł. Niebawem przyszła do niego Jezebel, jego żona, i zapytała go: czemu duch twój jest tak rozgoryczony, że nic nie jesz? On zaś jej odpowiedział: bo rozmawiałem z Nabotem Izraelitą. Powiedziałem mu: sprzedaj mi moją winnicę za pieniądze, albo jeśli chcesz, dam ci zamiast niej inną. A on powiedział: nie dam tobie mojej winnicy. Na to rzekła do niego Izabel, jego żona: to ty teraz sprawujesz rządy królewskie nad Izraelem. Wstań, jedz i bądź dobrej myśli. To ja ci dam winnicę Nabota Izraelity. Potem w imieniu Achaba napisała listy i opieczętowała jego pieczęcią, a następnie wysłała do starszyzny i dostojników, którzy byli w mieście, sąsiadujących z Nabotem. W listach tak napisała: ogłoście post i posadźcie Nabota przed ludem. Posadźcie też naprzeciw niego dwóch ludzi nikczemnych, by zaświadczyli przeciw niemu, mówiąc: zbluźniłeś Bogu i królowi. Potem go wyprowadźcie i kamienujcie, tak aby zmarł.
Jego współobywatele, starsi oraz dostojnicy mieszkający w mieście zrobili, jak im Izabel poleciła i jak było napisane w listach, które do nich wysłała. A więc ogłosili post i posadzili Nabota przed ludem. Potem przyszło dwóch ludzi nikczemnych, którzy zasiadłszy przed nim, zaświadczyli przeciw niemu, mówiąc: Nabot zbluźnił Bogu i królowi. Dlatego wyprowadzili go za miasto i ukamienowali go, wskutek czego zmarł. Sami zaś posłali do Izabel, aby powiedzieć: Nabot został ukamienowany i zmarł. Kiedy więc Izabel usłyszała, że Nabot został ukamienowany i zmarł, powiedziała Achabowi: Wstań, weź w posiadanie winnicę Nabota Izraelity, której nie zgodził się dać ci za pieniądze, bo Nabot nie żyje, lecz umarł. Kiedy tylko Achab usłyszał, że Nabot umarł, zaraz wstał, aby zejść do winnicy Nabota Izraelity i wziąć ją w posiadanie. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Zobaczcie, nie mamy tylko niegodziwych tych dwóch, których tam posadzono w sądzie, żeby zeznawali fałszywie, ale no mamy tam Jezebel i tego Ahaba, który no tu cały czas w ogóle się przewija nam przez te ostatnie rozdziały, jako też taki człowiek no nikczemny, tam nawet o nim jest napisane na początku, że gdy Ahab przejął rządy, to był jeszcze bardziej nikczemny niż jego poprzednicy, nie? Że ci ludzie tacy zepsuci. I można by teraz też go trochę przyrównać do takiego małego dziecka, które ja chcę mieć, jak nie, no to nie będę spał całą noc, bo ja po prostu nie mam, nie? No to na pewno nie jest przykład rządcy, to na pewno nie jest przykład człowieka, który ma być królem, który ma zarządzać, który ma innych ludzi prowadzić i innych mieć poddanych sobie, nie? To na pewno nie jest dobry przykład, ale przełóżmy teraz tego Nabota, tego gdzieś sprawiedliwego człowieka. Można by go do Nowego Testamentu przyrównać z jednej strony sytuacja trochę z Pawłem, gdzie go wyprowadzili poza miasto, ukamienowali, a jeszcze bardziej sytuacja z Jezusem, którego wyprowadzili za miasto i ukrzyżowali. I jeden i drugi był niewinny. Nie? To o to chodzi, że ludzie w żaden sposób niewinni, ludzie fałszywie oskarżeni. I oczywiście historia jest tego pełna, tak mi się znowuż przypomina ten człowiek tutaj w więzieniu, który siedzi, już 27 rok, czy ja się, chyba tak, nie? I jest zupełnie niewinny. To jest w ogóle szok i prezydent po raz trzeci chyba odrzucił tą, nie wiem jak to się nazywa, prośbę o ułaskawienie. No i to jest szokujące, że takie rzeczy się dzieją, nie? I można by teraz powiedzieć, że ten człowiek tu w więzieniu poniekąd może się utożsamić dzisiaj z Nabotem, poniekąd może się utożsamić z Jezusem, czy świętym Pawłem, czy wieloma innymi, którzy w niewinny sposób cierpieli. No i to teraz zobaczcie, znowuż nam pokazuje, no może my nie kamienujemy, tak, bo standardowo nie używamy czegoś takiego, ale ile spraw dzisiaj w sądach pomiędzy ludźmi współcześnie żyjącymi opiera się jednak o kłamstwo, bo ktoś coś chce zdobyć, bo ktoś chce coś wygrać, bo ktoś chce coś ugrać, bo komuś na czymś tak bardzo jak Achabowi zależy i w sumie wszelkie możliwe środki będą dopuszczalne do tego, żeby osiągnąć swój cel, nie? No i tutaj też widzimy tą nikczemną żonę, no w ogóle nikczemną kobietę, ona tam się w tej Biblii za bardzo nie popisała swoją osobą pozytywnie, nie? I zobaczcie, kobiecość, no w ogóle, no kobiecość w ogóle nam się tak nie kojarzy, nie? Że kobieta by kogoś jeszcze niesłusznie skazała na śmierć, no ale to się jednak tutaj dzieje, nie? I teraz ta winnica, trzeci obraz, który tak mnie dotyka, to no, winnica pańska, tak mi się to kojarzy, nie? Dziedzictwo, lud wybrany, ludzie Bogu na własność przeznaczeni. Jezus za tych ludzi umiera, nie? Nabot za tą winnicę i historię swoich przodków umiera. Czyli umiera za prawdę, umiera też za to, co kocha. Bóg umiera za to, co kocha. Bóg umiera za ciebie i za mnie. Nie po to, żeby sobie umrzeć, tylko po to, żebyś ty i ja, bracie, byśmy my mieli życie i to w obfitości. Amen.
Amen. Dzisiaj psalm 5. Nie pamiętam, żeby w ogóle był.
Dawno nie było, nie? Tak dawno, no.
Wysłuchaj, Panie, głos mojej modlitwy. Usłysz, Panie, moje słowa, zważ na moje jęki. Wytęż słuch na głos mojej modlitwy, Królu mój i Boże. Bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość. Zły nie może przebywać u Ciebie. Nie ostoją się przed Tobą nieprawi. Nienawidzisz wszystkich, którzy zło czynią. Zgubę zsyłasz na każdego, kto kłamie. Pan brzydzi się człowiekiem podstępnym i krwawym. Mocny psalm, ale dla mnie taki bardzo jasno stawiający taką kreskę i a może nawet właśnie znak wykrzyknika, że Bóg nie ma nic wspólnego ze złem. Jeżeli cokolwiek złego się dzieje w twoim życiu, chociaż kiedyś, kiedyś, zanim się nawróciłam, zanim zaczęłam poznawać Słowo, miałam taką myśl, że właśnie to, co złego się dzieje w moim życiu, to właśnie to jest kara boska, że Bóg mnie tak pokarał, że Bóg to zrobił, że to teraz tak Bóg czyni w moim życiu. A to są po prostu konsekwencje tego, że ja nie znałam prawa Bożego takim, jakie ono jest. Miałam jakąś własną interpretację, własne podejście, własne myślenie, czy może nawet to bagatelizowałam w przeszłości.
Ale słowo bardzo jasno pokazuje, że Bóg nie ma nic wspólnego ze złem. I argument dla mnie wielu osób, które spotykam, bo dzieje się to, bo dzieje się to i przykłady różnych złych rzeczy. Słowo jasno pokazuje, Bóg nie ma nic wspólnego ze złem. Zło pochodzi od diabła, od szatana.
Amen.
On jest ojcem kłamstwa i tak właśnie oszukuje ludzi, że ludzie myślą, że Bóg to czyni. Wiecie, i to jest bardzo takie jawne działanie, znaczy z jednej strony ukryte, ale z drugiej strony ja to bardzo widzę, jak właśnie diabeł oszukuje dzieci Boże w ten sposób, mówiąc i wykrzywiając obraz Boga. Bóg taki nie jest, bo ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość. Nie ma czegoś takiego, że Bóg może uczynić coś złego w naszym życiu. Słowo bardzo jasno to mówi, ja się tego trzymam i jeżeli cokolwiek złego dzieje się w moim życiu, to bardziej idę w tę stronę, idę do Boga i proszę Go o to, co było wczoraj, przedwczoraj w psalmie i przedprzedwczoraj w psalmie, bo Ty, Panie, jesteś po mojej stronie, bo Ty mnie wyprowadzisz, bo Ty mnie uratujesz, bo Ty jesteś moim obrońcą w tej sytuacji, gdzie mój wróg mnie atakuje i ja doświadczam złych rzeczy. Oczywiście też jeszcze jest konsekwencja <laughs> moich grzechów, moich złych wyborów, mojej głupoty. No tutaj na Achabie jasny przykład, tak, żądza posiadania, zazdrość i wszelkie zło, które się tam wydarzyło. Nie? I później są konsekwencje. Ten psalm dzisiaj jest bardzo mądry, bardzo jasny, bardzo taki jasny. Pokazuje nam Boga, tego, który słucha naszych jęków, jest z nami w tej sytuacji, widzi tą sytuację i znajduje z niej wyjście. Właśnie On, ku dobru. Amen.
Amen. No i mamy dzisiaj aklamację znowu ze 119 psalmu. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Tak rozmawialiśmy o tym dzisiaj właśnie w nocy z Sylwią jeszcze, że tak wielu ludzi w naszym kościele nie traktuje słowa jak to światło, jak ta lampa, jak pochodnia, jak drogowskaz, jak droga dla naszego życia, że to życie jest zbudowane na czymś, trochę na kształt słowa, ale jednak na czymś innym, że jest tam domieszka słowa, żeby to wyglądało jak na słowie, ale jednak nie jest na słowie. I to też jest diabelskie działanie, żeby to Słowo Boże trochę wykrzywić. Zastanów się, czy dzisiaj przewodnikiem Twego życia i Twoich wyborów jest Słowo Boże. Konkretnie Słowo, nie mówimy o innych książkach, Słowo Boże. No i tak mówi Bóg. I teraz Mateusz z 5 rozdziału, czyli ciąg dalszy tego kazania na górze. Posłuchajmy.
Jezus powiedział do swoich <clears throat> uczniów: słyszeliście, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi.
Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Daj temu, kto cię prosi i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. To jest ciekawe, wiecie co, byłem dzisiaj na rowerze i miałem, no wiadomo, bardzo dużo czasu miałem, bo 3 godziny jechałem na myślenie, nie? Na rozmawianie z Bogiem. I ja nie wiedziałem, że ten fragment dzisiaj będzie, ale o tym myślałem właśnie. Szukałem takiej jednej rzeczy. Pewnie niektórzy z was czytali Quo Vadis, niektórzy widzieli film. No i tam widać, jak ci chrześcijanie pierwsi umierają za wiarę, nie? Że ewidentnie umierają. Zresztą wiemy, że wszyscy apostołowie, no nie wiemy jak Jan umarł, ale poza Janem wszyscy wiemy, że męczeńską śmiercią umarli. I oni właśnie te słowa Jezusa, zobaczcie, traktowali bardzo poważnie. Nie stawiajcie oporu złemu, nie? Nie stawiajcie oporu złemu. Ale gdzieś w to chrześcijaństwo weszło takie coś, że no bo my się jednak musimy bronić, nie? My się jednak musimy bronić. No i stąd mamy broń, stąd mamy miecz, stąd mamy karabiny, stąd mamy samoloty, stąd mamy inne rzeczy. To jest takie moja wolna myśl, ale tak właśnie dzisiaj nad tym zastanawiałem się, jak by wyglądał dzisiaj świat, gdyby chrześcijanie naprawdę się nie bronili. Jeżeli widzieliście ten film Przełęcz Ocalonych chyba, tak?
Mhm.
Mela Gibsona. Myślę, że warto by na ten film spojrzeć. Nie? To pokazuje, że można walczyć bez broni. I pamiętacie słowa Jezusa, który powiedział, kto mieczem wojuje, od miecza ginie, więc będzie kto karabinem wojuje, od karabinu ginie i tak dalej. I my mówimy, no w obronie, no ale moment, to my mamy być obroną, czy Bóg ma być naszą obroną? I tak z tym was zostawiam. Bądź, Panie, błogosławiony i uwielbiony i wywyższony. Tobie, Panie, wszelka chwała i cześć, wszelka chwała. I my, Panie, idziemy, Panie, teraz jeszcze dzisiaj prowadzić kolejny odcinek Strefy Mocy dzisiaj w Rzeszowie.
Jesteś dobrym, Ty jesteś światłością, jasnością, Panie. Bądź uwielbiony, bądź uwielbiony, chwała.
I, Panie, wierzę, że Ty, Panie, będziesz robił wielkie rzeczy, bo Ty jesteś Bogiem cudów.
Bądź uwielbiony, Panie, Najświętszy, świętszy i najwspanialszy.
Wywyższam Cię, uwielbiam. I, Panie, spraw, żeby moje życie, ja się na to decyduję, było całkowicie poddane Twojemu światłu, Twojej prawdzie, Twojemu prowadzeniu.
Bądź uwielbiony. Panie, w Tobie jesteśmy
Nie chcę, Panie, podążać swoimi drogami, ale chcę całkowicie podążać Twoimi drogami.
Tobą, jesteśmy Twoimi naczyniami, aby wydać życiodajne owoce, aby być życiodajni.
I bądź, Panie, błogosławiony, bądź uwielbiony i wywyższony.
I Panie, Jesteś Bogiem sprawiedliwym i wspaniałym.
Chwała Tobie, Jezu. Wszelka chwała i wszelka cześć.
Nie ma w Tobie nieprawości, Panie.
Bądź błogosławiony, mój Panie i Zbawco.
Jest w Tobie świętość, czystość, miłość, pokój.
Chwała Ci, Jezu.
Chwała Tobie, święty, święty, święty.
Wszelka chwała.
Święty najwspanialszy.
I chwała Ojcu, i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze.
Amen.
Amen.
I posiedźcie sobie chwilę z tym słowem, a my lecimy jeszcze ostatni dzień Strefy Mocy w Rzeszowie. Dokończyć albo zacząć coś nowego w Panu. Amen.
Amen.
Z Panem Bogiem, do zobaczenia.
Wiesz, Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.